Zacznę od tego, że wracam tutaj do Stalowej Woli po 6 latach. Ale ostatni pobyt był tutaj radosny, bo pewnie niewielu z Państwa pamiętacie. Tak, zrobiliśmy tutaj awans do Ekstraklasy i powiem szczerze, ta droga ze Stalowej Woli do Chorzowa była długa, ale radosna i szczerze mówiąc nawet może za radosna. No ale wiadomo, awans do Ekstraklasy nie da się porównać z wieloma rzeczami. Natomiast dzisiaj podróż dłuższa, jeśli chodzi o kilometry, no i pewnie będzie się dłużyła po wyniku. Natomiast dla mnie, powiem, może Was zaskoczę, ale dostałem dzisiaj sporo odpowiedzi na temat tego, jak ten zespół będzie wyglądał w następnej rundzie, bo na pewno zupełnie inaczej. Kilka pozytywów również w tym meczu było, mimo tego, że porażka 0-3 w moim odczuciu troszeczkę za wysoka, bo mieliśmy swoje sytuacje i to takie stuprocentowe. Ta najważniejsza w momencie, kiedy przegrywaliśmy 2-0, mogliśmy złapać kontakt na 2-1 i kto wie, co by się stało. A inna sprawa, że ten mecz się ułożył zupełnie dla nas niedobrze, bo pierwszy strzał, stadiony świata, nie do obrony i mecz jest ustawiony, no i kto z Państwa grał, to wie, jak to jest. 7. minuta 2-0 i każdy w głowach ma myśl, żeby tutaj nie przegrać 5-6, tak? Potem troszeczkę to uspokoiliśmy, być może Stal też pozwalała nam pograć, ale mimo wszystko mam tutaj parę pozytywów w głowie, wyciągniemy wnioski z tego na pewno na przyszłość, jeśli chodzi o personalia tego zespołu, bo podkreślam jeszcze raz, ten zespół zmieni się na wiosnę nie do poznania, ale mam nadzieję również ze względu na grę i na liczbę zdobywanych punktów.
Chcę podziękować kibicom i zawodnikom za doping, zawodnikom za serce, które jest włożone. Tak jak mówi pierwszy szkoleniowiec, czyli Paweł Wtorek, że trzeba wybiegać, trzeba grać prawie na 150% możliwości, żeby osiągnąć wynik korzystny, czyli wygrać mecz. Dzisiaj, tak jak mówię, pan trener gości powiedział, mecz się ułożył, Radek Mikołajczak strzelił w Lidze Mistrzów, można było się pochwalić taką bramką, później zaraz ze stałego fragmentu na 2-0, mecz się ułożył, później był taki mały przestój, gdzie zamiast grać swoje, tak samo od tyłu, od ustawienia powrócić i grać swoją piłkę, zaczęło się troszeczkę takiej nerwowości, ale mówię, w drugiej połowie już pilnowaliśmy wyniku i wejście Tomka Płonki ustawiło już mecz na 3-0 i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Lebiodzie. Bardzo proszę o pytania.
Kieler dnia do trenera gospodarzy, tylko chyba trochę szkoda głupich żółtych kartek niepotrzebnych przy prowadzeniu 2-3-0 i parę zawodników dostaje żółte kartki.
No można się zgodzić, ale tutaj mówię, nie były głupie kartki, czyli za dyskusję z sędzią, czy jakieś tam przepychanki, po prostu to była w ferworze walki. Sędzia uznał, że należy się napomnienie, dał. To jest piłka nożna i po prostu kadra jest 20-osobowa i każdy ma szansę grania.
Czy Bartkiewicz wypadł ze składu, bo zagrał ostatnio słabiej? Czy to ze względów taktycznych? No, dlaczego taką decyzję podjęliście?
Przyglądaliśmy się cały tydzień Atkowi, tak samo mówię, w środę była gra wewnętrzna. Zdecydowaliśmy w czwartek, że ustawienie obrony będzie takie, jak było, czyli Mateusz Kantor z prawej, z lewej Sylwek Sikorski i taka była nasza wspólna decyzja.
Czy była w Pana przypadku jakaś trema, że samodzielnie Pan dzisiaj jako pierwszy prowadzi zespół w zastępstwie Pawła Wtorka?
Znaczy tremy, no, nie mam, mówię, tam 30 lat, jest to troszeczkę więcej. Pierwszym trenerem, powtarzam, jest Paweł Wtorek i tego się nie zmienia, jestem tylko jego asystentem. Przez cały tydzień analizujemy, co trzeba poprawić, nad czym pracujemy i mówię, na boisku grają zawodnicy, my tylko pomagamy z boku, czy Paweł, czy w tej sytuacji ja i tego się trzymamy i mówię, chwała chłopakom za to, co robią na boisku.
A jak odebraliście karę PZPN-u wobec trenera Wtorka i wobec Stali? Uważacie ją za słuszną, niesłuszną?
Powiem szczerze, że nie jesteśmy od oceniania, to już mówię, minęło. Żyjemy teraz, mówię, <clears throat> po meczu, następnym meczem, który mamy za tydzień w sobotę ze Stalą Rzeszów. Stało się, możemy tam powiedzieć, że to powinno być inaczej troszeczkę nasze zachowanie, ale mówię, to są emocje, to jest piłka nożna, to są derby i na pewno żałujemy za pewne sprawy, czy była słuszna decyzja, czy nie, to mówię, to już jest Wydział Dyscypliny w Warszawie, tak ocenił, przyjmujemy to z pokorą i mogę zadeklarować, że taka sytuacja już się nie powtórzy.
Jak odebraliście tę karę dyscyplinarną wobec Stali i wobec waszego trenera?
Nie, nie zastanawialiśmy się nad tym, to są decyzje ludzi, którzy są za to odpowiedzialni. My się zajmujemy graniem i myślę, że wywiązaliśmy się dzisiaj z tego w 100%.
A brakuje wam trenera Wtorka na ławce?
Trochę na pewno, no, trener jest naszym takim mentorem i jego obecność jest potrzebna, ale widać, że trener Lebioda też potrafi wywrzeć na nas wpływ, a trener Wtorek z trybun i nie najgorzej to wyglądało. Miejmy nadzieję, że ten czas szybko minie bez trenera i wszystko wróci tak jak do normy, tak jak było wcześniej.
Wracacie jeszcze czasami do tego meczu z Siarką, czy już ochłonęliście po tym
Nie, ja tam mam tutaj.
Nie, nie ma co wracać.
wszystkim?
Trzeba, jak już to wracać do przyjemnych chwil, to nie były jakieś tam radosne momenty. Teraz trzeba się cieszyć, ale tylko do poniedziałku i od poniedziałku ruszać do treningu, żeby w Rzeszowie był komplet punktów.